Idź. No, cześć widzowie. Dzisiaj będziemy robić takie, no widzicie, takie koraliki z owocków, ananas, truskawka, jabłko, banan, arbuz i wiśnie. No i to wszystko, ale będziemy dzisiaj robić tylko, będziemy dzisiaj robić tylko jabłko i mój ulubiony owoc. I tak, najpierw zaczniemy od tego. Dobra, ja nigdy tego nie robiłam, bo mam dopiero 5 lat. Ale to nagrywam na YouTube. Chyba na YouTube albo na TikToka. I tak, i mi się to troszkę wysypało. Na jabłuszko mi nie wystarczy to. I muszę to podzbierać. Bo ten, jak to mi się musi wysypie. To musik. Będzie musik. No i tak. To zaczynamy, ale pierwsze mi się udało. Moja siostra też to robi. Kiedyś robiła, jak miała z 8 lat czy 6. To tak. Ja już dwa przykleiłam. Jeszcze trzecia. No i ten. No i jak tam u was? No właśnie, czy tam jest pola? Jakieś pola. Pola. A czy Pola była na biegu narciarskim i wygrała i Pola wygrała ten puchar i medal. Ja też wygrałam sam medal. Co? To już przykleiłam 3 koraliki. Czaisz to? Czaisz to?
No i tak. Jak coś, to mam tu jeszcze wiele koralików. Tak brązowe, pomarańczowe, różowe, żółte, różowe, czerwone, kremowe, białe. No wszystkie kolory, ale niebieskiego jedyne nie mam. No i tak, zrobiłam z 5 koralików, tyle ile ja mam lat, a ja chodzę do przedszkola do Powiercia, ale do drugiej grupy. Do drugiej grupy. No i mam rower, ale nie umiem jeszcze jeździć na dwóch kółkach sama. Tylko umiem za kijem. I mam jeszcze jeden rower. No i umiem jeździć z czterema kółkami. Naprawdę. Ale czy ktoś ogląda jeszcze ten filmik? Ze 3 osoby czy 5? Bo więc tak, że się kończy mój filmik. Za 4 godzinki czy 5 dokończę ten kanał, albo nie wiem, że... No nie wiem właśnie. To mój tata mi ustawił tę kamerkę. I dzisiaj zrobiłam sobie wolne do przedszkola. I Marysia, moja siostra Marysia też, a ja się nazywam Adelka. Adelka. Ja będę robić na TikToku i na YouTubie kanały. Teraz mam taką zawieszkę, ja nigdy nie miałam, więc ja nie trzymam w ogóle tego. Ani mój tata, ani moja mama, ani moja siostra, ani mój brat. Tylko mam taką kamerę. Bym chciała wstać i wam pokazać cały dom. To patrzcie na to. Mam tylko to i mówię tak. No i się każe, patrzcie, ile ja mam koralików. Czekajcie, przybliżę się do was. Widzicie? Widzicie?
No. No i więc tak. Jak się nazywacie? Napiszcie w komentarzach, jak się nazywacie i powiedzcie, jak pięknie się nazywacie. I dajcie lajka i subskrypcję, jeżeli wam się podobał ten kanał. No więc tak. Zrobiłem już 4, 5, 6 koralików. To mogliście i na końcu możecie sobie policzyć te koraliki. Kto chce, ten rękę do góry albo nagrywa ten kanał. No i będę nagrywała jeszcze jeden kanał i potem będę nagrywała truskawkę, albo ananasa, albo wisienkę. No i na pewno truskawkę wezmę. Na pewno truskawkę wezmę. No. W kolejny dzień będę dokończała jeszcze to jabłuszko. Albo dzisiaj w ten dzień. Albo potem będę ananasa robiła. No i teraz muszę się skupić. Dobra. Hopa. Czy mi się przykleiło do stołu? Wezmę nowy. Ale jak co? To jest najfajniejszy filmik. Ja oglądam Ewę Tinę. Ale Pola jest najlepsza z przedszkola. Moja najulubieńsza koleżanka to jest Rita, Pola, Hania Raczyńska, Sara. No Sara jest słodziutka, taka malutka. No i jakby Sara to oglądała, i Pola, i Rita. Ale jak co to Hani Raczyńskiej, to ona nie ogląda YouTube'a. No i wiecie, ona nie zauważy tego kanału, ale może jest najlepsza. Moja koleżanka, to są moje wszystkie koleżanki z przedszkola. Hania Siedlecka to jest najgorsza, ona nie przezywa, nie mogę, nie mogę, nie mogę się z nimi bawić, no. I takie muzyki działają.
I Hania Stasiak to jest łobuziara. Jej mama pracuje w przedszkolu w Powierciu, ja tam też jestem. I tak. Michałka mama. No i wiecie, mamy angielski w przedszkolu i ja chodzę do szkoły też na angielski. No więc tak. Będę zawsze robiła te filmiki, dopóki... No tak, w tym domu będę zawsze robiła te filmiki. Albo w moim domu, ale w moim domu nie ma takich nagrywaczów, więc tu będę chyba... Tato! Tata! Patrz, ile jest wycięłam.
O kurwa, cały czas nagrywasz?
Ten. No.
Już 10 minut. Antek dzwoni.